Witajcie kochani na kanale W objęciach Magicznego Ogrodu. Witajcie z mojej jeszcze niezorganizowanej kuchni, w której <clears throat> wszystkie blaty są zajęte. <clears throat> Witajcie również w drugiej części o żurawinie. Dzisiaj będzie szybko i zwięźle, bo nie ma dużo produktów, bo tylko po 200 gram żurawiny. Do tej żurawiny wytrawnej i do tej żurawiny na słodko. Przygotowałam produkty, one tam leżą, zaraz Wam pokażę, co jest. Dwa malutkie garnczki i raz, dwa, trzy i żurawina do słoiczków będzie. Oczywiście pojechałam, dzisiaj kupiłam słoiczki, takie po 135, kupiłam te po 70 degustacyjne i które jeszcze to pokażę Wam po tamtej stronie, one tutaj stoją, o tutaj te 210 ml, co mają i mogę, kochani, szaleć, ile tylko wejdzie. Mogę szaleć, są słoiki, mogę szaleć. No ale z tym szaleniem dzisiaj to trochę inaczej, bo jeszcze, tak jak widzicie, tutaj duża foremka stoi, tutaj zakwas się zarabia, więc będę robiła dzisiaj chleb na zakwasie wieczorem. On tak ładnie tutaj już zaczyna bąbelkować, ale jeszcze mu trochę potrzeba. Od sąsiadki Asi dostałam zakwas naprawdę bardzo mocny, więc mam nadzieję, że do wieczora tyle, ile potrzebuję, tyle się go urobi. No to co, na tamtą stronę i zaraz Wam pokażę, co przygotowałam do tych dwóch żurawin, do tych dwóch wersji oczywiście. Nie do żurawin, no do żurawin, ale do tych dwóch wersji. Najpierw słoiki, o takie były ładne, pakowane po 6, więc takie sobie kupiłam. Słoiczki te pakowane po 4 i takie 135 ml. Bardzo fajne. Dobra, tutaj się suszy skórka. Skórka ta się już wysuszyła, a tutaj jest nowa, ponieważ będę potrzebowała sok do tej właśnie żurawiny na słodko. No i jak już jesteśmy tutaj z tej strony, to zaraz Wam pokażę. To już Wam mówię, co do tej słodkiej żurawiny. 200 gram żurawiny, 120 gram cukru, 100 ml soku z pomarańczy, skórka otarta z połowy pomarańczy, szczypta cynamonu i na sam koniec jedna łyżka miodu. Wszystko będzie zależało, czy tą łyżkę dodam, w zależności od tego, jak będzie kwaśne. Wytrawna 200, tak samo jak tutaj, 100 ml wody, 100 gramów cukru, sok cytryny Sok z cytryny. Co tutaj mam? Mam taką malutką gałązkę, urwałam sobie z balkonu. Rozmarynu, szczypta soli i szczypta imbiru. Zatem, tak jak mówię, do gara i proces tworzenia żurawiny wytrawnej i na słodko uważam za rozpoczęty. No to zaczynamy od tej wytrawnej. Wlewam wodę. Wlewam wodę. Wsypuję cukier. Wrzucam żurawinę. I poczekamy, aż się zagotuje i popęka. Zapomniałam Wam jeszcze powiedzieć, że tutaj jest jeszcze do tej wytrawnej ocet balsamiczny. Tak mi gdzieś umknęło, a stał tam obok. Wszystkie te przyprawy i ocet balsamiczny dopiero jak to się rozgotuje, kochani. Teraz tu, na słodko. Sok pomarańczowy. Cukier. Żurawina. I dokładnie tak samo czekamy, aż zabąbelkuje. A teraz tylko czekamy, kiedy będzie strzelać. Przyprawy dokładnie tak samo później, jak już tutaj to się pobąbelkuje. O, ta już strzela. Podoba mi się to strzelanie. Może wyjdą ze dwa słoiczki. Te malutkie oczywiście, o te takie o.
Zmniejszam troszeczkę, kochani, musi się pogotować, żeby ta woda trochę wyparowała, żeby się cukier rozpuścił i niech się karmelizuje. A tutaj w soku też czekamy, aż popęka. No i gotuje się. I teraz, kochani, zostawiam to na 10 minut. Zobaczymy, ile się wygotuje wody i soku. I wracam do Was za 10 minut, jak to trochę zgęstnieje. Kochani, włączyłam się do Was szybciej niż 10 minut. Po 6 minutach. Zobaczcie, jak pięknie gęstnieje. Przepięknie. Prawie że już jest dobry. Ten w soku pomarańczowym jeszcze szybciej. Ten na słodko. Oj, nie mogę podnosić, bo będzie piszczeć. O proszę, jak pięknie gęstnieje. Dodam zatem teraz przyprawy. Pogotuję jeszcze 5 minut i do słoiczka, bo tutaj nie ma co. Nie ma tej żurawiny za dużo, więc szkoda by było, żeby to się wszystko miało wygotować. Dobra, to tutaj mamy wytrawną, więc do wytrawnej już dodaję. Dodaję imbir, dodaję trochę soli i dodaję kawałeczek gałązki rozmarynu. Ten rozmaryn później wyjmę. Łyżeczkę soku z cytryny. Raz. I tutaj też. Jest. I ocet balsamiczny tutaj. Łyżeczkę. O tak. A tutaj cynamon, skórka i miód. O tak. Ale gęstnieje, szybciutko gęstnieje. Ależ piękna się zrobiła. 3 minutki pogotuję i będzie dobrze. Tutaj też. Tamta jest o wiele gęściejsza. Zobaczymy, co tutaj wyszło. Ale niech się gotuje.
Dobra. Miód się zaraz rozpuści. Kochani, żurawinka, jak się patrzy. Ależ pięknie, aż się chce. Kolor bordowy, ciemny bordo. Piękny. A zapach? Ta pachnie pomarańczem, a ta pachnie rozmarynem. 3 minutki. Tutaj jest dwie i jeszcze minutka. Raz, dwa, troszkę mocniej i zaraz będzie gotowe. Żeby mi się tylko nie pomieszały słoiczki, jak będę opisywać. <laughs> Która słodka, która wytrawna. Zaraz jeszcze spróbuję i będzie można wkładać słoiki. Wow, przepięknie. Pięknie się robi. I patrzcie, wcale dużo nie trzeba. Czasu też niedużo. Dobrze. I się robi. Tutaj jeszcze na zegarku pokazuje mi minutkę. Obok w wielkim garze, o proszę, już jest. I jeszcze minuta. Obok w wielkim garze gotuje się zupa, to znaczy się zupa, gotuje się wywar życia, czyli rosół, kochani, rosół na kościach szpikowych, <clears throat> na dużej ilości wołowych kości <clears throat> i na kurzych nóżkach. U mnie, kochani, zawsze w kuchni się coś dzieje. To nie jest tak, że ona stoi odłogiem. Biegam po tej kuchni w tą i z powrotem. I zaraz wyłączam. I będę, o proszę, i minutka minęła. I będę wkładała do słoików. Zobaczycie, jak już będzie w słoikach. Kochani, do wytrawnej dołożyłam jeszcze łyżkę octu balsamicznego i sypię troszeczkę płatków chili, żeby ona nabrała takiego bardzo wyrazistego smaku. Słodka jest przepyszna, ta przepyszna. I ta już teraz też.
Przepyszna. Zrobiła się z tego po prostu galaretka. Tu jeszcze minutka, żeby się to razem ładnie połączyło i można do słoików. Kochani, tak smakuje. Żebym wiedziała, to kupiłabym więcej żurawiny. Żebym wiedziała, że takie dobre wyjdzie. Wyszły dwa słoiczki. Te po 135 i te dwa małe żurawiny na słodko. Na słodko jest po prostu gotowana w tym soku z pomarańczy. Jest niewiarygodnie pyszna. Mogłabym jeść łyżeczką, gdybym mogła. Spróbujcie, podoświadczajcie i zróbcie. Lećcie, kupcie żurawinę. Naprawdę nie pożałujecie. Nie musicie robić tego soku, chociaż sok. Pokażę Wam, jak wygląda dzisiaj dzień po zrobieniu. Klaruje się, <clears throat> ale też osadza się jeszcze tutaj. <clears throat> Niepróbowany jeszcze był ten, co zostało go tak trochę, ale wygląda ślicznie, zapasteryzowany. No i tego drugiego, tej drugiej żurawiny, co dosypywałam papryki. Zobaczcie, jak różni się kolorem. Też wyszły dwa słoiczki takie i dwa małe. Popatrzcie, to jest ten z papryką i imbirem, a to jest ten na słodko. Zobaczcie, jak różni się kolorem. Może w kamerze tego nie widać, ale różni się kolorem. Ten jest jaśniejszy. Ten jest takie bordo, takie głębokie bordo. Mówię Wam, lećcie, kupcie żurawinę, nie będziecie żałować. Naprawdę nie będziecie żałować. Pyszne wyszło, pyszne. Ja wiem, że każdy ma inny smak i może sobie doprawiać, zmieniać te proporcje, ale jak jest jakaś baza, to zawsze można coś zrobić. Naprawdę polecam Wam z całego serca. Ja jak tylko poddam się tej operacji, że mi zszyją tą dziurę, którą mam w gardle, kochani, to pierwsze co zrobię, to będę jadła. Będę chyba jadła bez końca. Bo tak bardzo pragnę, żebym już mogła jeść. Kochani, żebym już mogła jeść. A jak na razie to zaprzyjaźniam się cały czas z moim pegusiem i no i tak, widzicie, gar zupy się gotuje, żeby można było to wszystko rozwodnić. Dzisiaj zrobiłam sobie wątróbkę z cebulką na rosole. Nie wiem, czy ktoś jadł kiedyś wątróbkową zupę, ale polecam. Tak smakuje. Naprawdę smakuje. Tylko że moja była zmiksowana na rzadko. Dobra, ale to nie jest to nie jest o pegu, tylko o żurawinie. Lećcie, kupujcie. Tyle dzisiaj. <coughs> Widzicie, i zbiera się. <coughs> Także tyle dzisiaj, kochani, z objęć Magicznego Ogrodu, a w zasadzie z mojej nieuporządkowanej jeszcze kuchni. Ale tak jak powiedziałam, to już tylko chwila i będzie nowa. Ona już jest, tylko muszę to wszystko, kochani, stąd zabrać, wynieść, ułożyć i wprowadzić nową. No ale to wiecie, potrzeba rąk do pracy. Dziękuję Wam bardzo za to, że byliście dzisiaj ze mną, że byliście do końca i że być może przyda się Wam taki przepis na żurawinę. Wyśmienita. Jestem zakochana w tej żurawinie. Będę ją robiła. Jak pójdę do sklepu i będzie żurawina, to kupię jeszcze. Kupię, bo naprawdę wyszło wyśmienicie. A jak widać z tyłu słoiki są. Także dopóki są słoiki, to w mojej głowie, wiecie, tak brrrt, sprężynka chodzi. Co jeszcze można wykombinować, żeby te słoiki wykorzystać? A jak zabraknie słoików, to do sklepu pojadę. I tak u mnie właśnie jest. Buziaki i do następnego, kochani. Dziękuję Wam bardzo.